Serdecznie, panie Robercie.
Dzień dobry.
Witam serdecznie oczywiście także panią prezes Fundacji Widzewa Łódź Sylwię Dobrzycką. Słuchajcie, będzie nam chyba wygodniej, kiedy dam wam mikrofon do ręki. Rozpoczniemy od kilku słów, które wam obiecywaliśmy już wcześniej, od szefa Widzewa Łódź, większościowego udziałowca klubu, pana Roberta Dobrzyckiego. Przywitajmy go gorąco.
Dzień dobry wszystkim. Bardzo serdecznie witam na jarmarku świątecznym. Miło wszystkich widzieć. Dzisiaj oczywiście oprócz jarmarku mamy bardzo ważny mecz, ostatni mecz w tej rundzie. Mam nadzieję, że pociągniemy to, co żeśmy w ostatnich dwóch meczach już pokazali, że, że ta, ta poprawa jest, jest, jest widoczna. Ja dzisiaj chciałbym skorzystać z okazji i złożyć wszystkim życzenia świąteczne. To był początek, mam nadzieję, Widzewa, nowego Widzewa. Nie był najłatwiejszy. Trochę żeśmy się spodziewali, że może być trudno. Dużo zmian po, po, po moim przejęciu, ale, ale mam nadzieję, że powoli, powoli dochodzimy do, do tych zmian, które, które już będą na, na, z nami na dłużej. Będziemy się stabilizować. Mam nadzieję i chciałbym życzyć wszystkim, też trochę sobie sam, żeby wiosna już wyglądała lepiej. Mam nadzieję, że będzie wyglądała lepiej. Okienko zimowe na pewno musimy kilka rzeczy poprawić, jeżeli chodzi o skład i, i, i poprawimy. No i mam nadzieję, że tą wiosnę pociągniemy i w Pucharze Polski i, i trochę poprawimy się w lidze i zobaczymy, gdzie nas to e, zaprowadzi. A w następnym sezonie, tak jak już Darek Adamczyk mówił, ja już nie mamy żadnych wymówek, musimy już przeć, przeć w górę tabeli. Mam nadzieję, że tak będzie. E, życzę wszystkiego najlepszego, e, wesołych świąt, e, wielkiego Widzewa i, i, i mam nadzieję, że, że jesteśmy przeddzień dużego szczęścia, a dzisiaj mam nadzieję, że te Zagłębie jakoś dociśniemy i te dwadzieścia trzy punkty będziemy mieli na, na koniec, na koniec tego, na koniec jesieni. Bardzo serdecznie dziękuję. Jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.